Witajcie, moi drodzy, na 55. lekcji kursu świadomego podnoszenia swojej energii na wysokie wibracje i świadomego utrzymywania tych wysokich wibracji w naszym ciele, w naszym ciele duchowym, w naszym ciele fizycznym. Po co? Po to, żeby było nam łatwiej, po to, żeby było nam lżej, po to, żebyśmy świadomie potrafili posługiwać się energią. My jesteśmy energią. I to posługiwanie się energią to są nasze wrodzone umiejętności duszy. Ale przez to, że jesteśmy tu na ziemi, zostało nam to wykasowane i teraz właśnie może nawet nie uczymy się, ale przywracamy pamięć naszej energii. Jak to jest czuć bezwarunkową miłość, wdzięczność, szacunek. Zapraszam, ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. I kochani, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, polecam zacząć kurs od wstępu i kolejno przez każdą lekcję. Od pierwszej do 111 przejść przez kurs. Witam Cię bardzo. Lekcja 55. Percepcja, czyli bardzo ważne postrzeganie. Percepcja, kochani, to doświadczenie świata poprzez zmysły. Percepcja jest bardzo ważna. Jak już zdążyłeś zauważyć, to w jaki sposób postrzegasz otoczenie wpływa na sposób, w jaki go doświadczasz. W tej chwili znajdujesz się na etapie rozbudzenia świętego widzenia. Centrum trzeciego oka mieści się na środku czoła. Tam aktywuje się nasze wewnętrzne widzenie pozazmysłowe. Nazwa tego centrum, Aina, oznacza percepcję. W hinduskich pismach duchowych jest znane jako most łączący uczniów ze swoim guru lub nauczycielem. Pozwala nam również połączyć się z naszym wewnętrznym nauczycielem. Ja to, kochani, zawsze mówię tak, jak mamy ciało fizyczne, to mamy też to nasze ciało energetyczne, tak? Fizyczne ciało kończy się tutaj, gdzie je widzimy. Energetyczne ciało, ono jeszcze wystaje poza to nasze ciało fizyczne, także jesteśmy grubsi niż myślimy. Często jesteśmy dużo więksi niż myślimy, a to za sprawą energii, która nas otacza, tej naszej energii. I tak jak mamy uszy, takie te fizyczne, tak samo mamy uszy energetyczne, gdzie słyszymy. Tak samo jak mamy głos, który słyszycie, tak samo też mamy wewnętrzny głos, ale też jest tak z oczami. To, co widzimy, ten świat fizyczny, to jest świat fizyczny, ale właśnie trzecim okiem widzimy ten świat energetyczny.
I za każdym razem, kiedy skupiasz się na konkretnym aspekcie swojego ciała fizycznego, wysyłasz w tym kierunku energię. Jeżeli podczas medytacji skupiasz się na środku czoła, kierujesz strumienie energii do trzeciego oka. Jest to bardzo ważny aspekt wzmacniania Twojej duchowej percepcji, ponieważ otrzymujesz tym samym szansę na zatwierdzenie boskiego aspektu swojej istoty, który do tej pory mógł przez wiele lat leżeć uśpiony w Twoim wnętrzu. Jeżeli chcesz ujrzeć więcej, wizualizować intensywniej i otworzyć swoje połączenie z tak zwanym tym drugim światem, z tym światem duchowym, musisz się uważnie skupić. I kochani, ćwiczenie zaczniemy już od teraz. Sama medytacja będzie troszeczkę później, ale chodzi o to, że to ćwiczenie możecie sobie powtarzać kiedy chcecie, tak często jak chcecie, żeby rozbudzić to wewnętrzne widzenie, to widzenie trzecim okiem. Wiecie, wiele osób, wielu, wielu jasnowidzów, świetnie to robi Krzysztof Jackowski. Wiecie, że ja jestem jego fanem i ja mam nadzieję, że go kiedyś spotkam, bo tak mi dane. Komu się to podoba, to się podoba. Ze mną on bardzo rezonuje. Komu się nie podoba, no to nie mam na to wpływu, tak? Ale on tak właśnie, zobaczcie, jak czegoś szuka, on to często robi na wizjach. On dokłada coś do czoła, bo on chłonie energię. On chłonie energię trzecim okiem. On chce ją poczuć, on chce ją zobaczyć. I dzisiaj, kochani, właśnie się tak skupimy na naszym trzecim oku. Podczas krótkiej medytacji skierujemy swoją całą uwagę, całą świadomość w miejsce pomiędzy brwiami. Podotykajcie sobie teraz to miejsce, tak? Tam jest nawet takie leciutkie wgłębienie, to jest takie... To zresztą wyczujecie ten moment, jak go zaczniecie dotykać, płukać, to poczujecie ciarki, które przechodzą przez, które rozchodzą się, będziecie je gdzieś czuć, ja je nawet z tyłu głowy czuję takie, jak tu, ale to takie, wiecie, takie delikatnie, takie praktycznie muśnięcie opuszkiem i zobaczycie, jak to czuć. Popukajcie sobie chwilę. Najlepiej będzie, jak wykonacie dzisiejsze ćwiczenie siedząc na krześle albo siedząc na podłodze. Możecie sobie na podłodze usiąść po turecku. I możecie teraz tak, albo dotykać swojego czoła, albo sobie na przykład wziąć jakiś drobny pieniążek, tak jak drobny to pieniążek, jak gruby to pieniądz, jakiegoś grosika, żeby położyć w tym miejscu, żeby łatwiej skupić uwagę na trzecim oku.
Bo to na początku, wiecie, no jak ze wszystkim, tak? No jak dziecko zaczyna chodzić, to przewraca się tysiące razy, aż w końcu no, załapie, o co chodzi i pójdzie. I tak jest z nami. Jeżeli komuś dzisiaj za pierwszym razem coś nie pójdzie, to ćwiczcie dalej. To jest normalne. Jak ja bym się zniechęciła po pierwszym razie, to też bym nic nie zrobiła. Ćwiczymy, ćwiczymy, ćwiczymy. Zobaczcie, jak nawet ktoś uczy się rysunku, to przecież zanim postawi piękną kreskę, idealną kreskę, równiusieńką kreskę, prostą kreskę, wykona tych kresek miliony. Ale już za milion pierwszą kreską, ta kreska jest właśnie tą wymarzoną. I teraz pomyśl sobie, że milion razy trzeba zrobić to ćwiczenie i to tylko od ciebie zależy, czy je zrobisz, czy nie zrobisz, ale to może zakliknąć już dzisiaj, a może zakliknąć jutro, a może pojutrze. Nigdy nie wiemy, kiedy się to stanie. I warto odrzucić te oczekiwania, kiedy to się u mnie wydarzy, bo to jest przywrócenie twojego naturalnego widzenia. Widzenia energetycznego, więc to prędzej czy później musi się wydarzyć i koniec. Dobrze. To jak już mamy coś, co możemy sobie koralik to może nie, bo nam zleci, ale monetę. Malutką monetę albo taki malutki kamyczek. O właśnie, malutki kamyczek też może być. Żeby to było dosyć lekkie, ale żeby też było odczuwalne, jak leży na czole. I teraz jak siedzisz, to unieś głowę do góry, połóż ten przedmiot, a jak jest Ci ciężko, to też możesz leżeć albo po prostu gdzieś na kanapie, oprzyj tak głowę, żeby sobie ten przedmiot położyć tutaj, a jak nie masz nic pod ręką, to po prostu dociśnij to troszeczkę palcem, tak troszeczkę, nie mocno, tak, żeby tylko to miejsce tutaj trzeciego oka docisnąć. I przygotuj się do medytacji. Wiesz już dokładnie, jak to zrobić, jak oddychać, jak swoje ciało uspokoić, jak tym myślom, które właśnie teraz pragną pobiegać po twojej głowie, powiedzieć stop myśli, teraz ja, dajcie mi chwilę, wy sekundkę poczekajcie, ja sobie zaraz tutaj do was wrócę. I teraz głęboko oddychając, wyobraź sobie, jak przez czakrę korony do twojego ciała wchodzi światło. I to światło przechodzi przez całe twoje ciało fizyczne.
Przez jedną nogę, przez drugą nogę, gdzieś tam sobie zakręca i wydostaje się poprzez trzecie oko, przez to miejsce, które jest właśnie teraz uciskane przez ten przedmiot. Wyobraź to sobie. Jak już sobie wyobrazisz, jak ta energia światła przechodzi, to teraz poczuj. Poczuj to światło. Zobacz je, jaki ma kolor i poczuj, czy ono jest ciepłe, czy zimne. Staraj się jak najwięcej też skupić teraz na tym punkcie trzeciego oka i wydostań to światło na zewnątrz przez trzecie oko. I staraj się teraz w taki sposób ciągły. Niech to światło z góry płynie przez cały czas, przez czakrę korony do twojego ciała fizycznego. Może to być, że zaczyna płynąć prawą stroną i zakręca i lewą stroną kieruje się ku górze i poprzez trzecie oko wypływa na zewnątrz i rozchodzi się wkoło ciebie to światło. Staraj się to czuć. Cały czas poczuj. Możesz poczuć mrowienie, możesz poczuć dreszcze, możesz poczuć ciarki, może zrobić ci się ciepło. Poczuj to, mogą twoje dłonie się stać ciepłe, bo idzie do nas energia, więc dłonie są też cudownym przekaźnikiem energii. Ale staraj się skupić na trzecim oku. I taki wyrzut energii, co czujesz wtedy, aby rozwinąć swoje umiejętności widzenia pozazmysłowego, wypowiedz głośno lub w myślach następujące słowa. Z każdym oddechem przyciągam światło Wszechświata ku mojemu wewnętrznemu widzeniu. Z każdym oddechem przyciągam światło Wszechświata ku mojemu wewnętrznemu widzeniu.
I powtarzaj to sobie z każdym oddechem. Przyciągam światło ku mojemu wewnętrznemu widzeniu. Możesz to również mówić swoimi słowami. To ma być czute przez ciebie. Z każdym oddechem światło ze źródła przyciągam ku mojemu lepszemu widzeniu. Zamień to, co ja mówię, na swoje, po swojemu, tak jak czujesz. Tak jest najlepiej. I tak też z każdym oddechem czuj to światło w sobie, czuj, jak ono przez ciebie przechodzi. Pozostań w tym ćwiczeniu od 5 do 10 minut. Ale jeżeli czujesz, że to za długo, to skończ wtedy, kiedy czujesz. Jeżeli poczujesz, że chcesz trochę więcej, to zostań troszeczkę dłużej, ale później napij się wody, żeby dobrze się uziemić. I powtórz jeszcze sobie. Jestem gotowy doświadczyć mojego wewnętrznego widzenia pozazmysłowego. Widzę trzecim okiem. Widzę energię trzecim okiem. Czuję ją. Widzę i czuję. Moje trzecie oko widzi wszechświat. Poćwiczcie sobie, kochani. Jak to mówią, praktyka czyni mistrza, więc ćwiczymy, ćwiczymy, ćwiczymy. Ćwiczymy, ćwiczymy, ćwiczymy. Podziel się w komentarzu, jakie wrażenia z ćwiczenia, czy coś się zadziało, jakie odczucia, co tam się dzieje. I jak już podzielisz się w komentarzu, czy co tam czuć, to ja z całego serca dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy biorą udział w tym kursie. Przytulam Was również wszystkich z całego serca. Magda.